Cześć, witajcie brodaci bracia. Dziś mam dla Was coś naprawdę ciekawego, e, szczególnie dla brodaczy związanych mniej lub bardziej z aktywnym spędzaniem czasu wolnego, ewentualnie ze sportami ekstremalnymi, e, ponieważ dzisiaj przyglądamy się marce, a właściwie kosmetykom marki Raedical. Zostańcie ze mną. Raedical to marka ze Słowenii, która w swojej ofercie posiada naprawdę ciekawe kosmetyki wysokiej jakości. Są to olejki do brody, których jest naprawdę masa. Ja testowałem tylko jeden, ale jest ich naprawdę dużo. Są też woski do wąsów o bardzo mocnym chwycie i naprawdę fajne metalowe grzebienie. Ja sam uprawiam sport ekstremalny, jakim jest jazda na deskorolce. Dla niektórych może być to mniej lub bardziej ekstremalny sport. Ja myślę, że spokojnie do takich bym go zaliczył, chociaż jest to bardziej moje hobby, sposób na życie niż sport, ale tak już bym się nie czepiał. Także podwójnie ucieszyłem się, kiedy skontaktował się ze mną sklep Beard Shop i zaproponował mi właśnie test tych kosmetyków. Bardzo się cieszę, że na rynku jest marka, która w swojej ideologii odnosi się właśnie do sportów ekstremalnych, do osób, które spędzają czas aktywnie. Dobrze, zacznijmy sobie od olejku do brody. Olejek do brody, który ja wybrałem, to Move Beard Oil. Olejek do brody Move, który ja wybrałem, już z samej nazwy sugeruje swoje przeznaczenie. Jest dedykowany osobom, które spędzają aktywnie czas, które są w ruchu, które potrzebują produktu, który będzie wytrzymały i odporny na wszystkie mniej lub bardziej sprzyjające warunki atmosferyczne typu słońce, wiatr, kurz, pył i tak dalej, i tak dalej. Jest to podobno najfajniejszy, jednocześnie najdziwniejszy olejek w całej ofercie. Występuje w takim oto drewnianym pudełeczku. Jest ono w stu procentach biodegradowalne, jak zapewnia producent. W środku oczywiście mamy etykietkę, która informuje nas o sposobie użycia i składnikach.
Sam olejek mieści się w buteleczce o pojemności trzydzieści mililitrów. Jest ona dosyć minimalistyczna, jest to po prostu szklana buteleczka z białymi napisami. A jeśli chodzi o skład, jest on bardzo prosty, przejrzysty. A bardzo mi się to podoba. Jest tu bowiem olejek jojoba, arganowy, ze słodkich migdałów. Są tu też a, olejki oczywiście eteryczne, a jakimi są cytrusy, eukaliptus i trawa cytrynowa. Tutaj oczywiście buteleczka się odkręca. Mamy, jak ja to nazywam, zakraplacz. Nie ma pipety, ale powiem szczerze, że nie przeszkadza to jakoś szczególnie. Olejek jest w stu procentach naturalny, oczywiście vegan friendly. Dobrze, yy, otwórzmy sobie go, nałóżmy go na brodę, zobaczmy, jak pachnie. Ja brodę wcześniej już umyłem, jak widzicie, troszkę jest taka puszysta. Spróbujemy ją lekko ogarnąć. Odkręcamy olejek. Jego zapach jest naprawdę fantastyczny. Jest tak rześki, tak przyjemny, tak pozytywnie nastrajający, że nie wiem, jak dokładnie Wam to opisać. Idealne połączenie naprawdę właśnie nut cytrusowych, eukaliptusu i trawy cytrynowej. Zapach troszkę przypomina mi olejek Beard Elixir, który już kiedyś stosowałem. Nie pamiętam teraz marki, to była chyba Recipe for Men. A w każdym razie zostawię Wam gdzieś tam na dole link do bloga, do recenzji dla porównania. W każdym razie olejek jest naprawdę świetny. Ja sobie go teraz trochę skropię na rękę. Kolor ma taki dosyć typowy jak dla olejków słomkowy. Na rękach wydaje się być bardzo tłusty. Natomiast zaraz po wsmarowaniu w brodę widzimy, że wcale nie jest taki, taki tłusty. Olejek bardzo fajnie się wchłania. Nadaje brodzie taki naturalny, zdrowy połysk. No i przede wszystkim uodparnia, uodparnia ją na takie właśnie niekorzystne warunki atmosferyczne, z którymi możemy się spotkać podczas wykonywania naszych aktywności ruchowych. Po wsmarowaniu tego olejku w brodę naprawdę triki mi lepiej siadają na desce. Nie no, to był żart. Dobrze, olejek wsmarowałem w brodę.
E, I przy okazji przedstawię Wam e, kolejny produkt, właściwie urządzenie, przyrząd, e, który również znajduje się w ofercie marki Raedical, a jest to grzebień. E, grzebień jest metalowy, wykonany ze stali nierdzewnej. Jest to oczywiście e, grzebień do brody, ewentualnie włosów e, z szerokim rozstawem zębów. E, I co jeszcze? Jest to oczywiście również multitool, czyli możemy sobie nim otworzyć piwo, przykręcić trak w desce. A są tu też inne gniazda, które dokładnie opiszę na blogu. W każdym razie możemy sobie przeczesać od razu brodę. Nigdy wcześniej nie czesałem się grzebieniem metalowym. Przy suchej brodzie raczej się nie sprawdza, ponieważ troszkę szarpie włosy. Jednak jest to metal. Dosyć twarde tworzywo i takie niekoniecznie komfortowe, jeśli chodzi o czesanie. Ale akurat po nałożeniu olejku grzebień sprawdza się idealnie, chociaż ja i tak bardziej traktuję go jako gadżet. Taki powiedzmy, który można gdzieś tam do plecaka wrzucić, ewentualnie do kieszeni. I idąc na deskę, powiedzmy, gdzieś tam mi się poluzuje kółeczko czy trak, to mogę sobie spokojnie. Kolejnym produktem, który chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować, jest wosk do wąsów, który oczywiście również występuje w zgrabnym drewnianym pudełeczku.
Kręcić.
W środku mamy wosk. Wosk nosi nazwę I P sześćdziesiąt sześć. W środku oczywiście również etykietka, ulotka, na której znajdziemy mnóstwo przydatnych informacji. Ja już sobie ją przeczytałem, więc mogę to odłożyć. Razem z tym woskiem otrzymujemy taki fajny metalowy również grzebień do wąsów. W ekstremalnych, awaryjnych sytuacjach oczywiście możemy go używać, chociaż ja również bardziej traktuję go jako gadżet. Taki breloczek do kluczy, który można sobie przypiąć. Naprawdę fajna rzecz. Tu też mamy oczywiście otwieracz do piwa i jednocześnie a, klucz. Dobrze. Wosk, powiem szczerze, że wcześniej nie spotkałem się z taką formą. Wosk występuje w sztyfcie. Wygląda jak pomadka do ust, ewentualnie jakiś klej. Co jest bardzo fajne, to że to jest malutkie opakowanie. Mamy tutaj piętnaście mililitrów Tak, cztery przecinek dwadzieścia pięć gramów. E, wosk jest właśnie w takim plastikowym opakowaniu, mm, które możemy naprawdę włożyć wszędzie, w kieszeń, nawet w koszuli czy w spodniach, e, nosić jednocześnie na bieżąco ten wosk rozgrzewać.
Jest to.
To naprawdę mocny wosk, chyba najmocniejszy, z jakim się spotkałem. E, producent posiada również inne woski, natomiast ten określa jako naprawdę hardkorowy, e, i on jest brandowany nazwiskiem, e, słoweńskiego narciarza, który specjalizuje się w skikrosie. E, I jego imię i nazwisko to Filip Flisar. Możecie sobie wygooglować teraz, jeśli chcecie, Filip Flisar. E, zobaczycie, że koleżka ma naprawdę konkretne wąsy. E, I takie wąsy muszą się na mrozie, przy niskich temperaturach, podczas zjazdów na nartach utrzymywać w nienagannej, e, pozycji, formie. Dlatego też opracowano właśnie ten wosk. E, ja troszkę trzymałem go w kieszeni, mam nadzieję, że się, e, nieco rozgrzał, ponieważ jest naprawdę mocny. Jest to oczywiście, y, wosk pszczeli. Wosk, y, ma być odporny na śnieg, wiatr, a kurz, pył, niskie temperatury, a, grube imprezy i alkohol. E, nie, tak naprawdę ma, y, po prostu utrzymać naszego wąsa, e, w niezmienionej pozycji i formie. E, ja starałem się go tutaj troszkę rozgrzać. Mam nadzieję, że będzie współpracował dzisiaj ze mną. W każdym razie, tak jak mówiłem, jest to chyba najmocniejszy wosk, z jakim się spotkałem. E, forma sztyftu jest bardzo fajna, ponieważ możemy sobie bezpośrednio ten wosk wetrzeć w wąsy. E, wcieranie go w ten sposób jest dosyć hardkorowe, bo wosk mocno ciągnie. Chyba nie do końca dobrze go rozgrzałem. W każdym razie po mocniejszym, konkretniejszym rozgrzaniu on naprawdę fajnie sobie tutaj, em, na te wąsy wchodzi. Możemy użyć oczywiście naszego grzebienia z kolekcji czterech krzyży Filipa Flisara. Rozczesać nasze wąsy.
I jeszcze przydałoby się na, koń-, na końcówki nałożyć, podkręcić tego wąsa. Ja troszkę sobie tutaj zbiorę palcem. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Ostatnio troszkę tego wąsa zapuściłem, żeby właśnie móc zaprezentować Wam ten wosk. Ostatnie zakręcenie wąsa. Nie wiem, czy Wy też tak macie, że zawsze ten jeden wąs nie chce się tak kręcić jak ten, który chce się kręcić. Zawsze jeden płata figle, gdy drugi układa się tak, jakbyśmy tego chcieli. Tak czy siak, wąsy zakręcone. E, niestety nie jestem w stanie sprawdzić, czy wosk daje radę w ekstremalnych warunkach. E, to zostawiłem Filipowi Flisarowi. Natomiast muszę przyznać, że w moich warunkach sprawdza się naprawdę dobrze. Do tego jest poręczny i zawsze gotowy do akcji. Ma przyjemny zapach. Podsumowując, e, produkty marki Raedical, przynajmniej te trzy czy cztery, które dzisiaj Wam pokazałem. E, pierwszy był olejek do brody, który mogę naprawdę polecić. E, może nie dodaje on, że tak powiem, skrzydeł, e, <laughs> nie ułatwia robienia trików na desce i tak dalej, e, ale na pewno fajnie wpisuje się w całą tą otoczkę sportów ekstremalnych. Do tego ma naprawdę rześki, e, świeży, przyjemny, e, pozytywnie nastrajający zapach. E, jest wykonany oczywiście z naturalnych składników. E, nie przetłuszcza brody, nie zostawia tłustego filmu, fajnie nawilża, fajnie odżywia. Broda jest mięciutka. E, także to by był olejek. Drugim kosmetykiem, produktem był hardkorowy, mocny wosk do wąsów, a, który dostajemy w takiej oto kompaktowej wersji. Możemy zawsze sobie go włożyć do kieszeni, nosić przy sobie, poprawić wąsa, e, w razie W. E, generalnie przeznaczony jest dla osób, które uprawiają jakieś sporty właśnie takie, a, zimowe, gdzie powiedzmy ten wąs musi być utrzymany, e, w topowej kondycji i ja potwierdzam, że jest bardzo mocny. Czuć to już od pierwszego pociągnięcia, od nałożenia.
Dodatkowo taki fajny gadżet bajer w postaci grzebyczka do wąsów. Można sobie gdzieś tam pomiędzy zjazdami wąsy rozczesać. I kolejny gadżet, grzebień. Może być nawet do włosów, może być do brody, jak kto woli. Ja generalnie używam go jako takiego ciekawego gadżetu do a, podkręcenia swoich śrub w desce. Bardzo fajny, solidny, dosyć ciężki. Piwo też nim otworzymy po ciężkim dniu w pracy albo z kolegami na desce. Generalnie polecam. Z mojej strony to wszystko. Oczywiście te produkty ja Wam podlinkuję w opisie na dole. Znajdziecie je, tak jak mówiłem, w sklepie Beard Shop. A teraz chciałbym jeszcze Was zaprosić na taki mały bonus, także zostańcie ze mną. Na razie, trzymajcie się. Do następnego razu.